Hej, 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 dawno nas nie było, ale słuchajcie, zaczniemy od ważenia. Już nawet nie wiem, ile minęło. Piotruś, waga!
A przed Państwem waga i ja.
Chcę tylko powiedzieć, że mąż się wystroił e, na ważenie, jak nie wiem co, czarna, wyszczuplająca koszula.
Nie no, dokładnie ubrałem to samo co wtedy, żeby nie było żadnych przekłamań.
Wiesz, bo ja się ładnie ubrałam, bo jadę za chwilę do notariusza, więc to jest akurat usprawiedliwione, ale ty po prostu dla widzów, popatrzcie, jaki przysto- fryzjera dzisiaj był. Dobra, mężuś, ważysz się pierwszy.
Zastosowałem dietę niskowęglowodanową, używałem ba...
Kłamstwo, kłamstwo, po prostu jest chory i nie ma apetytu.
No też. Więc sprawdźmy, jak mi to wyszło na zdrowie.
Dobra. Du, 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 du. Zjeżdżam.
dziewięćdziesiąt dwa i pół. W ciągu tygodnia schudłem...
Dwóch, dwóch tygodni.
Dwóch tygodni schudłem półtora kilograma.
Na swoje usprawiedliwienie powiem tak. Mąż mi chorował, dziecko mi chorowało, mnóstwo zajęć mieliśmy, nie miałam czasu gotować.
Ale przecież nie znasz jeszcze wagi. Może, może akurat...
Ale ja już wiem, że będzie źle!
<laughs> Może będzie akurat trzy kilo mniej. A wow, siedemdziesiąt siedem i dziewięć.
Tak, trzydzieści deko! <laughs>
<laughs>
Jeju, no kiepsko. Ile nam zostało do końca? Ja muszę tu coś jakieś, ja nie wiem, przestać jeść, żeby wygrać.
Czyli na razie ja wygrywam. To już szykuj rączki do masowania.
Tajniki diety były takie, że na początku szło wszystko super, a potem zaczęły się choróbska praca i wszystko, więc były hektolitry coli, plus yy, to Kubusiowi gotowałam obiady, bo został w domu, to Piotrkowi gotowałam obiady.
A najgorsze, że to ja byłem chory, a nie ona. I tyle coli poszło.
No nie, bo on właśnie nie, nie, bo ty leżałeś, po prostu leżałeś i mało robiłeś, a ja wszystko robiłam.
Co będzie, jak ona zachoruje, moja żonka?
I zmęczona byłam i wieczorem może podjadałam. Może, ja nie wiem, może. Nie pamiętam. Ja chcę tylko powiedzieć, że jako dowód, dowód tego, że naprawdę nie miałam czasu na odchudzenie tak, jakbym chciała, chociaż codziennie biegałam, to to. Tak wygląda u nas stół w kuchni. Wieczne inhalacje, odkurzacz do odciągania glutków dla Kubusia i leki. I to jest moje usprawiedliwienie. Żyjemy w ciągłych chorobach. E, jeszcze tylko kilka słów wyjaśnienia, po co jadę do notariusza. Nie, to nie jest nic związane z domem, niestety. Jadę do notariusza, żeby wyrazić zgodę na wyjazd Amelki z kraju, ponieważ jedzie ze swoim tatą do Anglii na cały tydzień, na początku grudnia. Jest z tego powodu bardzo, bardzo szczęśliwa. No nie ukrywam, że ta Anglia to jest taki kraj, jej kraj wymarzony, uczy się intensywnie tego angielskiego. No i teraz ma tam ciocię, siostrę mojego byłego męża, jadą do niej w odwiedziny i ona mega, mega się cieszy, ale trzeba załatwić formalności, bo może się okazać, że ktoś ją zawróci na granicy, jeżeli pojedzie bez mojej zgody, więc właśnie jadę, mam już dokumenty przygotowane, bo to nie jest pierwszy raz.
E, bo jak my wyjeżdżamy, też zawsze proszę o zgodę, gdzieś na wakacje i tak dalej. Więc jadę e, załatwić, żeby młoda mogła pojechać i odpocząć e, za granicą i świetnie się bawić, bo czuję, że ten okres grudniowy, to jest od pierwszego chyba do ósmego grudnia, będzie naprawdę fantastyczny w tej Anglii. Aż jej zazdroszczę, powiem szczerze, no naprawdę jej zazdroszczę. Ja tu zostanę w tym naszym zimnym kraju, a tam ona będzie zwiedzać wspaniałości. I słuchajcie, już jest podpisane upoważnienie, wystarczy je wysłać, bo z tego co wiem, to akurat u Amelki taty panuje COVID, więc wyślę pocztą. I już ma załatwiony wyjazd do Anglii, już zarezerwowane bilety, więc mega, mega się cieszę. A ja oczywiście jako mama muszę jeszcze zadbać o jej wyprawkę. Kurtka, buty, jakieś nowe swetry, bo stwierdziła, że będzie robić super foty i tego jej zazdroszczę. A tutaj nasz chorowitek, co porabiasz?
Dzień dobry, e, ja sobie oglądam e, i jak mama już powiedziała, to tak jestem chorowitkiem, choć czuję się i tak chyba z rodziny najlepiej, bo jutro już idę do szkoły. E, spo- właśnie dlatego, że czuję się lepiej i jeszcze dlatego, że jutro mam sprawdzian z historii, który po prostu nie chcę później latać i jeszcze raz pisać, więc...
Mamusia uwielbiała historię. <laughs> Amelka, ty kochasz historię tak jak mamusia?
Znaczy no, nie jest to mój znienawidzony przedmiot, ale jakąś super fanką w tym roku też nie jestem, więc...
Super. A ja wam tylko pokażę, że uważam, że Amelka ma najładniejszy pokój. Strasznie mi się podoba ten fiolet i ten jesienny klimat, który sobie tutaj stworzyła i po prostu zazdro w porównaniu do mojego. No i tak to wygląda. O, przerwa w nagrywaniu, bo Kubuś stwierdził, że za koszulą taty jest jakiś skarb. Co tam jest?
Nie, każdy szuka markera, bo wrzucił go pół godziny temu i uznaje, że go tam trzymam.
Kubuś, tutaj jest ten marker.
Nie ma.
No patrz, tu leży różowy.
No tu, o tu jest. No tu nadaje.
Wypadł tu.
Nie,
Nie? To innego szukasz, tak? No i takie są właśnie nagrywanie z, nagrywanie z dzidziusiem. Trzeba cierpliwym być i czekać na jego pomysły.
O. Odebrał paczkę.
O, jakie babeczki.
To ja. O, mam.
Ej! Wytarłeś mikrofon.
To taka zakulisowa praca. Nagrywamy odcinek, a Amelka przy okazji objada się babeczkami. A Kubuś pracuje i robi babeczki. A słuchajcie, dzisiaj bardzo, bardzo fajny dzień, dlatego że mam wizytę u fryzjera i jak ktoś pracuje w domu, to marzę o takim wyjściu. Ja dzisiaj wyszłam po prostu zrobić sobie piękne włosy i piękne paznokcie i mam przerwę od obowiązków domowych i tak dalej, więc po prostu jestem mega, mega zadowolona. Ja już w Lublinie. Odstawiliśmy Bączka do żłobka wreszcie. Amelka pojechała razem z Piotrkiem do szkoły, on ją podrzucił. Ja czekam na taksówkę. Dzisiaj mamy mega, mega ciężki dzień, ale bardzo, bardzo fajny. Na początku jadę na spotkanie, na kawę z dziewczynami, które też robiły szkolenie u Kamili Rowińskiej, pracują w Lublinie, prowadzą biznesy. Chcemy sobie pogadać, lepiej się poznać A potem mam, słuchajcie, sesję zdjęciową. E, nasza graficzka od okładki zażyczyła sobie, żeby to były profesjonalne zdjęcia, więc jadę na makijaż, na sesję zdjęciową e, do książek i jestem z tego powodu mega, mega zadowolona, bo uwielbiam takie rzeczy. Teraz słuchajcie, mam kiecki, e, idę na makijaż profesjonalny i na sesję zdjęciową. Zaczynamy od fryzury, będą piękne loki, na szczęście. Zobaczymy, czy mąż będzie zazdrosny, jak taka ładna wyjdę. <laughs> A tak serio, uwielbiam długie włosy u kobiet. Nigdy nie miałam krótkich. Jeden, jedyny raz ścięłam do ramion i płakałam jak bubr. No i teraz powiedz, mężusiu, jak mi by było w krótkich włosach? Bo wiesz, kobiety po ślubie robią trwałą, ścinają włosy. I jak? <laughs> I tylko raz pomalowałam je na ciemny kolor. Wyszedł taki szarobury i czułam się w nim beznadziejnie. Dlatego mam zasadę. Nie zmieniać nic we włosach. Nic a nic. I jak? <laughs> Codziennie będę się tak malować, tak? Będziemy tu przychodzić. Teraz malowanie oczu, oby pani zakryła te cienie pod oczami. To od niespania w nocy. Czy już wyglądam jak gwiazda filmowa? No i prawie koniec. Jak wam się podoba? Piotrek twierdzi, że makijaż zmienił mi rysy twarzy. Co gorsze, iPhone też mnie nie poznał. Bo tym razem ja muszę wam tylko powiedzieć, że mój mąż mega się przyłożył i stwierdził, że opanuje wszystko dotyczące reklam na Google. I teraz słuchajcie, po to jest ta sesja, żebym miał zdjęcia do okładek. Z jednej strony zdjęcia są po to, że dla naszej graficzki Weroniki do, do okładek, a z drugiej strony, żebyśmy mieli też takie zdjęcia, które można puścić gdzieś tam na fejsie, Instagramie i tak dalej. Słuchajcie, dlatego ja, mąż sam, sam wymyślił tą sesję, sam mi kazał się tutaj pomalować, więc ja korzystam. Albo w czerwień właśnie, albo ewentualnie jesienne kolory, ale ja mówię, nie mam jesiennych, bo mam tak...
Czerwień. Mhm. Tak. No właśnie, nie, wydaje mi się, że, no, że, że fajnie będzie wyglądało właśnie kolor czerwony, bo będzie tak wybijał na tle zielonego, prawda?
Cały opis mam tu. Możemy, możemy.
Pięknie, dobra, a teraz, o właśnie, super. Teraz właśnie, o może o tak, o właśnie, o tutaj jedna ręka, a ta właśnie może o, o tak, trochę dalej. O, i buzia o tam stronę lampy, o właśnie, o tak. Ta ręka za mocno, o tamta, o właśnie tak delikatniej, dobra.
Ja to...
O tak, super, pięknie.
Tak, najlepiej, nie?
O, tutaj modelka pierwsza klasa. Bo są, o takie są, o tak pokrzywione, o, musi być tak bardziej na przód.
Dobra, poczekaj.
Musisz się wyluzować tutaj.
Musisz się wyluzować.
Pokaż, zrób to.
Trzeba to zrobić.
Tak, czekaj, stoisz bokiem.
No.
O tutaj, ale wiesz, to, to jest problem z tymi poduszkami, bo one się, wiesz co, bo ty, ty możesz mieć ramiona nawet w dół, ale te poduszki troszkę się unoszą.
I one ci wtedy tak do góry idą, no. Elegancka, o super. Pięknie. No myślę, że tutaj mamy, bo tutaj, o to tak jest bardzo ładny.
Dobra, super.
Ech, i słuchajcie, druga stylówka, tym razem bordo. Takie, taka trochę nawet świąteczna. <laughs> Zdradzę wam w sekrecie, że napisanie książki to tylko połowa sukcesu. Druga połowa to marketing i sprzedaż. A do tego potrzeba fajnych zdjęć i nagrań.
I ręka może o tutaj. O, pięknie.
W tym roku wykorzystaliśmy klimat świąt, żeby zrobić piękne, magiczne fotki. Niedługo wrzucę je na Instagram. A z naszą super panią fotograf umówiliśmy się jeszcze na rodzinną świąteczną sesję. Teraz taka sesja z naszą książką, słuchajcie. Ja takiego robię za taką panią Mikołajkę i nawet mam taką prawdziwą skrzynkę, więc piszcie listy, a ja będę je czytać i spełniać wasze marzenia, czyli wysyłać naszą książkę.
Tutaj. O, fajnie. A, o, o, fajnie, pięknie.
Wracamy już do domu, słuchajcie, makijaż się jeszcze trzyma, ja zaraz idę biegać i się zastanawiam, zmywać czy nie zmywać.
A mój makijaż ładny.
<laughs> Nie, nie ma żadnego. Ja wam jeszcze tylko powiem moją teorię a propos odchudzania, bo właśnie byliśmy w Biedronce na batonach.
A w ogóle, muszę wam polecić te batony. Są mega dobre i bez cukru. Dzięki nim schudłem już cztery kilo.
Nie, nieprawda. Dopiero teraz zaczął je jeść i czuję, że te cztery kilo wskoczy mu na trochę mniej, bo owszem, nie mają cukru, ale na pewno są mega kaloryczne, ale też są pyszne.
Piłem cztery. Na dzisiaj, no sześć, bo już dwa zjedliśmy, znaczy jednego ci dałem.
Sześć, nie oszukuj, sześć, bo... <laughs> Dobra, czyli pięć dla siebie, jeden dla mnie. Ale słuchajcie, nie idzie to odchudzanie, bo ja też dzisiaj byłam na tym spotkaniu i nie mogłam się oprzeć, croissant z nutellą był. Wstyd.
Juuu.
Ale ja mam taką teorię. Ja wam powiem o mojej teorii, nie? Bo patrzcie, ja mam cztery dyszki prawie, yy, zaraz będę miała. I tak powiem wam, tak mało tych zmarszczek mam, mało. No i ja się teraz obawiam, że jak ja schudnę za bardzo, wiesz, to, to ja mogę mieć, wiesz, chude zawsze mają zmarszczki.
No tak.
<laughs> A to takie bardziej pulchne. Nie mówię głośno, że może ja jestem w tych bardziej pulchnych, ale one mają tych mniej zmarszczek, Mysiu.
No nie wiem, ja jestem taki średnio pulchny i tak nie mam zmarszczek.
Dobra, dobra, y, musisz podjąć decyzję. Y, chuda ze zmarszczkami, czy pulchniejsza bez zmarszczek? <laughs> Czekamy, czekamy wszyscy.
Zhakowałaś mnie. Straciłem głos, bo jestem chory.
<laughs> Ale boisz się odpowiedzieć, czy po prostu wszystko chcesz?
Nie straciłem głos.
Dobra, więc y, czuję, że mąż nie chce się wypowiadać, bo się boi, że podpadnie. A jak podpadnie, to będzie źle. <laughs> Więc no, właśnie to jest moja teoria, dlaczego może muszę się zastanowić nad tym, czy jednak warto chudnąć. <laughs>